Dzień dobry, moja drużyno, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja się bardzo cieszę na ten trening. Już się nie mogę doczekać, żeby minął ten tydzień, żebyśmy znowu się mogli spotkać. Słuchajcie, słyszałam, że szyjecie woreczki. Woreczki z grochem. I za tydzień będziemy z tymi woreczkami ćwiczyć. A dzisiaj wykorzystamy przedmiot, który już wykorzystywaliśmy. Krzesło. Przygotuj sobie wygodne, stabilne krzesło z oparciem, nie na kółkach. Z oparciem stabilne krzesełko. I zaraz zaczynamy nasze ćwiczenia. Zaczniemy rozgrzewką, bo doskonale wiecie, że to jest warunek prawidłowego treningu. Dzisiaj będziemy skupiać się na dolnych partiach naszego ciała, odpowiedzialnych też za sprawne chodzenie, sprawne wchodzenie po schodach, za również sprawność podczas siadania i wstawania, tak? Czyli ruch, który wykonujemy, jest ważny również pod kątem bezpieczeństwa. I dzisiaj będziemy wzmacniać w związku z tym mięśnie pośladków, mięśnie brzucha również i mięśnie nóg. Zaczynamy od głębokiego wdechu. To jest taki pierwszy mój ulubiony moment, kiedy wyciągasz ramiona do góry z wdechem i z wydechem je opuszczasz. Ja to bardzo lubię. Jeszcze raz. Wyciągamy ręce. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Super. Gotowi? To zaczynamy. Stań w lekkim rozkroku i naszą rozgrzewkę dziś zaczniemy inaczej, nie marszem. Prawa noga dotyka palcami podłogę z przodu, tak jakbyśmy chcieli zrobić kropkę na podłodze. I wróć. Czyli prawa noga do przodu, ciach, dotykasz palcami podłogi i wracasz. Lewa tak samo. I na przemian spróbuj. Po prostu starasz się dotknąć nogą podłogi. Z przodu, lewą to samo. No to lecimy teraz w tempie. Na przemian prawa, lewa. Ciach. I przód. I przód. Dotykasz nogą, paluszkami i wracasz. Hop, hop, hop. Tylko palcami, tak? Delikatnie. Do przodu, do przodu. Cały czas. Staraj się nie skręcać stopy, tylko dokładnie prosta noga idzie. Do przodu i wraca.
Jeszcze kilka powtórzeń. I 4, i 3, i 2, i 1. Ok. Teraz to samo ćwiczenie, tylko nogą dotykasz podłogi z boku, tak? I wracasz. I lewa do boku, dotykasz palcami podłogi i wracasz. Dotknij palcami, wróć. Dotknij palcami, wróć. I na przemian. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Dołącz do mnie. Świetnie. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Na przemian. Raz jedna noga, raz druga. A ręce bardzo swobodnie, luźniutko pracują naprzemiennie, ale tu skupiamy się głównie na pracy nóg. Uwaga, nie przechylaj tułowia, tylko tułów jest prosto, plecy proste, głowa prosta, oczy patrzą na mnie. I świetnie, hop, jeszcze chwilę. 4, 3, 2 i luz. No to skoro był przód, bok, to co będzie? Tył. I to samo. Znowuż palcami próbujesz dotknąć, dotykasz podłogi z tyłu, za sobą i wracasz. I lewa tak samo. I wracasz. I na przemian. Hop, hop, hop. Uwaga, teraz rób to ćwiczenie. To jest ciągle rozgrzewka. Staraj się napiąć mięśnie brzucha. Ściągnij łopatki, wyprostuj plecy. Nie wyginasz się, nie pochylasz mocno do przodu. Stoisz prościutko. I jeszcze do tyłu. Super. Jeszcze kilka powtórzeń. 4, 3, 2 i 1. Ekstra. Pamiętacie? Noga robiła kropkę z przodu, z boku i z tyłu. Zapamiętajmy to, bo zaraz przyda nam się to. Połączymy wszystkie te trzy ćwiczenia i dodamy czwarte. A czwarte ćwiczenie to przysiad, ale uwaga, schodzisz pupą nisko do tyłu, ale właśnie nie nisko. Nie nisko, tylko płytko, tak? Tylko troszkę, bo to jest rozgrzewka. Zobacz. Staram się wykonać taki ruch. Jakbym chciała usiąść na krzesło, ale nagle się rozmyślam, wracam. Hop, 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 hop. Czyli tylko trochę uginasz kolana. I uwaga, nie wypychaj tych kolan do przodu. Popatrz, pokażę Ci teraz, jak nie można robić. Nie wolno robić tak. Nie wychodzisz kolanami do przodu, tylko pupą do tyłu. To z tyłu jest to krzesło, na które Chcemy usiąść, ale nie siadamy. I tylko delikatny ruch. Jeszcze kilka razy. Tak? Lekki przysiad i wracamy. Lekki przysiad i wracamy. Super, jeszcze parę razy. Uwaga. 4, 3, 2, 1. Prostujemy się. I teraz słuchajcie, połączymy na koniec naszej rozgrzewki te 4 ćwiczenia. Uwaga! Jedna noga wykonuje najpierw 3 ćwiczenia i przysiad, czyli prawa noga do przodu, do boku, do tyłu i przysiad. I wróć. Teraz lewa. Paluszki dotykają z przodu podłogę, z boku i z tyłu i wróć. I znowu prawa. Przód, bok, tył i przysiad. Wróć. Przód, bok, tył i przysiad. Wróć. Przód, bok, tył i przysiad. Wróć. Przód, bok, tył i przysiad. No to kilka razy jeszcze. Hop, hop, hop. Przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Jeszcze 4 powtórzenia. Raz, dwa, trzy, przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Raz, dwa, trzy, przysiad. Pięknie. I teraz marsz. Teraz przejdź do marszu na koniec naszej rozgrzewki i zaczynamy ćwiczenia. Zrobimy dzisiaj ćwiczenia z krzesłem. To krzesło na początku pomoże nam utrzymać równowagę. Podejdź do krzesła, stań z boku w taki sposób, żeby krzesło dawało Ci tylko poczucie bezpieczeństwa, żeby się nie wywrócić. O co mi chodzi? Nie opieramy się na krześle, nie pochylamy się, tylko stoimy prosto i delikatnie lewą ręką najlepiej, czyli postaw sobie z lewej strony krzesło, delikatnie tylko oprzyj rękę, oprzyj dłoń. Teraz oprzyj ciężar ciała na lewej nodze, czyli tej, która jest bliżej krzesła.
A prawa, czyli ta druga noga, teraz jeszcze dla przypomnienia zrobi nam ten ruch do przodu, do boku, do tyłu. Przód, bok, tył. I teraz zamiast dotykać palcami podłogi, zrobimy ćwiczenie z unoszeniem ugiętej nogi, czyli kolano do góry. Dobrze? Czyli staramy się stabilnie stanąć i unosimy kolano do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Brawo. Teraz będziemy odwodzić nogę prostą do boku. Możesz podeprzeć się tutaj pod boczki drugą ręką, dla złapania równowagi również. I teraz zobacz, prosta noga, nie wyginamy się do boku. Jesteś cały czas w pozycji pionowej, cały czas stabilnie, tułów prosty, tylko noga, tylko noga odchodzi do boku. Hop, prosta noga. Hop, hop, hop. I zrobimy jeszcze 8 powtórzeń. 8, 7, dasz radę. 6, 5, 4, wciągnij brzuch. 3, 2, ostatni raz. Super, dobrze. Rozluźnij trochę nogi, bo już w tej chwili pewnie czujesz, co? Troszeczkę obciążenie na tej drugiej nodze. No i teraz przejdźmy do unoszenia nogi do tyłu, tak? Czyli pokażę Ci bokiem, będzie to wyglądało w ten sposób. Prosta noga. Prosta noga i delikatnie odwodzisz ją do tyłu. Znowuż nie pochylamy się mocno do przodu, tylko po prostu sama noga. Napinasz mocno pośladek. Czy czujesz, jak napina Ci się pośladek? Hop, hop. I 8, i 7, i 6, i 5. Dzielnie jesteście. 4, 3, 2, ostatni raz. Super. Widzisz, to były 3 ćwiczenia na jedną nogę. Teraz musimy dać tej nodze, na której staliśmy, odpocząć, więc zmienimy stronę, a na koniec zrobimy sobie przysiady. Biorę to krzesło, przestawiam. Ty możesz po prostu się odwrócić, tak? Ale nie chcę stać do Ciebie tyłem, w związku z tym ja krzesło przestawię na drugą stronę. I znowu, noga, która stoi bliżej krzesła, to jest ta noga, na której opieramy ciężar ciała. I teraz przednia noga ugięta w kolanie do góry. Ok? To lecimy. 8, 7, 6, 5, pamiętaj o napiętych mięśniach brzucha. 3, 2, i 1. Ok, delikatnie odstaw nogę i teraz prosta noga do boku. 3, 4, start. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni raz. Super. Możesz chwilkę rozluźnić obie nogi, chwilę pomaszerować, wrócić do pozycji i na koniec robimy odwodzenie nogi do tyłu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Widzisz, dlatego robiliśmy rozgrzewkę właśnie z tymi ćwiczeniami, żeby potem przydała nam się ona do wykonania prawidłowo tych trzech ćwiczeń. I teraz słuchajcie, na koniec nasze ulubione, przepraszam, moje, ale bardzo lubię to ćwiczenie. Zabawa w krzesło parzy. Pamiętacie? To były chyba nasze drugie zajęcia. A może trzecie, nie pamiętam. Ale również te z krzesłem. To jest świetne ćwiczenie, które polega na tym, że teraz robimy przysiad, ale nisko, głęboko. Czyli stań sobie w niewielkiej odległości od krzesła, żeby oczywiście nie spaść, nie przewrócić się gdzieś w razie. Zadbaj o to, żeby krzesło się nie ślizgało po podłodze. I teraz robisz przysiad, pupa jak najniżej, tak jakbyśmy chcieli usiąść już na krześle, ale krzesło parzy, wracamy do góry. Jak się prostujesz, to napnij mocno mięśnie pośladków w górze. No i 8 razy spróbujemy tak usiąść na to krzesło. Może nam się uda, chociaż ono parzy. Lecimy. Siadamy. Krzesło parzy. Siadamy. Góra. Próbujemy. Nie, nie da się. Jeszcze. Góra. Jeszcze spróbuj jak najniżej. Prawie dotykasz już krzesła. Prawie siedzisz. Krzesło parzy. I jeszcze 3 razy. Spróbuj, spróbuj. Jak najniżej. Góra. Jeszcze tylko 2 razy. Dasz radę. Nisko, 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 nisko wytrzymaj i góra. I jeszcze raz. Powolutku. W dół, w dół, w dół. Prawie siedzimy na krześle. I góra. Brawo. Słuchajcie, myślę, że to była bardzo dobra praca na mięśnie pośladków, na mięśnie nóg i nawet również na mięśnie brzucha. Powiedzcie mi, czy te ćwiczenia Wam się podobały? Czy Tobie się podobały? I pamiętajcie o woreczkach za tydzień. Miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.